Here we go!
Cześć, witam wszystkich w kolejnym typowaniu MMAodds UFC Fight Night w sobotę. Jest parę walk, na które można by było postawić, a jeszcze więcej, na które warto popatrzeć. Ja wybrałem tylko trzy pojedynki do obstawienia. Zacznę od walki Gilberta Urbiny z Charlesem Radtke. 2,50 Radtke, 1,45 Urbina. Nie sądzę, że Radtke będzie w stanie ustrzelić tutaj Urbinę, a to chyba jest jego jedna, jedyna szansa na wygranie tej walki. Urbina zdecydowanie zawodnikiem wszechstronniejszym, ma w swoim arsenale więcej narzędzi na wygranie tej walki, stąd też mój typ. Gilbert Urbina wygrywa to starcie z kursem 1,45. Renato Moicano, Drew Dober 2,40 Dober, Moicano 1,50. No, Brazylijczyk zdecydowanie lepszy w parterze. No, Dober nie poradzi sobie z nim w parterze. Jeśli chodzi o stójkę, to nie wyobrażam sobie tego pojedynku inaczej jak pod dyktando Dobera. Do tego jeszcze ta lewa ręka Dobera, która gasiła światło niejednemu zawodnikowi. A wiemy, że szczęka Moicano nie jest świeżutka i był nokautowany, także jest taka możliwość. Stąd typy na tą walkę: Dober KO TKO 3,30, Moicano Submission 2,60. I te dwa kursy postawię, rozbiję to jakoś, żeby coś wyciągnąć. Myślę, że walka nie skończy się na punkty i zobaczymy zwycięstwo przed czasem. A kto zwycięży? No, jeżeli ma wygrać Dober, to jedynie przez KO, a Brazylijczyk przez poddanie. Tak to widzę. Także takie typy na tą walkę z mojej strony. I walka wieczoru: Roman Dolidze, Nassourdine Imavov. Imavov 1,58, 2,25 Roman Dolidze. Roman Dolidze zdecydowanie lepszym zawodnikiem w parterze. Zapaśniczo również będzie przeważał. No naprawdę groźny przeciwnik dla Imavowa. Imavov będzie musiał trzymać ten pojedynek na dystans i utrzymywać go w stójce. Ale czy będzie w stanie utrzymać ten pojedynek w stójce i na tyle przeważać, żeby mógł wygrać? Myślę, że nie. Stąd postawię na Romana Dolidze z kursem 2,25. To by było wszystko, jeśli chodzi o tą galę UFC. Zachęcam do kolejnych moich typowań. Trzymajcie się. Cześć.